Witajcie w kolejnym odcinku, temat którego będzie się kręcił czy też obracał wokół frezów trzpieniowych marki Globus. Zapraszam do obejrzenia. Frezy trzpieniowe, jak sama nazwa wskazuje, posiadają trzpień o średnicy sześć, osiem lub dwanaście milimetrów, zależnie od rodzaju czy też typu freza. Pracuje się z nimi, czy też można pracować frezarką górnowrzecionową, centrami obróbczymi C N C, czy też frezarką dolnowrzecionową z wrzecionem szybkoobrotowym. Frezy, które tutaj widać, tak poukładałem skrupulatnie, reprezentują trzy serie frezów marki Globus. Pierwsza z brzegu jest to seria C N C Premium z lutowanymi płytkami H M, posiadająca węglik spiekany, który pozwala osiągnąć lepszą jakość obrabianej powierzchni, precyzyjny szlif płytki z węglika spiekanego oraz otwarte profile korpusów, które zmniejszają opory skrawania oraz ułatwiają lepsze odprowadzenie wiórów. Kolejna seria jest to seria czarna z wymiennymi płytkami H M. Może być stosowana zarówno na frezarkach górnowrzecionowych, jak i w centrach obróbczych C N C. Szybka wymiana zużytej płytki z węglika spiekanego, czy też możliwość wykorzystania czterech krawędzi tnących poprzez ich obrót do dziewięćdziesięciu stopni pozwalają zachować ciągłość pracy bez potrzeby niespodziewanego ostrzenia freza. W przypadku tych frezów jest możliwość wyboru trzech gatunków płytek węglika spiekanego. Pierwszy rodzaj jest to płytka uniwersalna, przeznaczona jest do obróbki drewna miękkiego, twardego, płyty wiórowej oraz M D F. Drugi rodzaj jest to płytka do obróbki drewna twardego i miękkiego. I trzeci rodzaj jest to płytka dedykowana do obróbki materiałów drewnopochodnych, takich jak H D F, M D F oraz płyta wiórowa. Kolejną serią jest seria niebieska z lutowanymi płytkami H M, w której zastosowano uniwersalną płytkę z węglika spiekanego o twardości na poziomie tysiąc sześćset H V z przeznaczeniem do wykonywania drobnych prac stolarskich. Dedykowana jest do obróbki drewna miękkiego i twardego na frezarkach górnowrzecionowych. To teraz rozsiądźcie się wygodnie. Ja przygotuję drewno i inne materiały pod frezowanie i może zacznę od tego freza i tak po kolei będę frezował. Tak kolejno. Nie, żartuję. Wybiorę kilka sztuk frezów i postaram się wybrać zróżnicowane frezy i zaprezentuję ich skuteczność podczas pracy.
I jak chyba było widać na prezentacji, frezy w działaniu sprawdzają się bardzo dobrze, bez zarzutu, łożysko działa idealnie. Otwarte profile korpusów spełniają swoje zadanie. Materiał nie klinuje, a powstały wiór jest swobodnie wyrzucany, tak więc posuw idzie płynnie i można go nawet zwiększyć. No niewątpliwym atutem jest możliwość wymiany płytek z węglika spiekanego w przypadku stępienia. No wiadomo, nie ma potrzeby kupowania nowego frezu, tylko kupujemy jeden frez, zestaw płytek i wymieniamy, gdy się stępi, albo po prostu dobieramy odpowiednią płytkę do materiału, jaki obrabiamy. Dodatkowym też atutem jest, niektóre frezy proste posiadają możliwość, czy też mają możliwość wiercenia, ponieważ krawędzie tnące górne są pod skosem, więc możemy swobodnie wiercić się w materiał, co jest bardzo dobre w przypadku wykonywania gniazd na czopy. I no, gama jest szeroka frezów. Gdybym chciał zaprezentować pracę wszystkich na filmie, chwilę by to trwało. I w tym odcinku to wszystko. Do zobaczenia w kolejnym.